Mamy początek maja. Powoli kwitną kasztanowce, a to oznacza jedno, rozpoczynają się matury. Postanowiliśmy zapytać pruszkowskich maturzystów o to, jak im poszło w pierwszych egzaminach. Jak poszła matura podstawowa z matematyki?
Wydaje mi się, że całkiem dobrze. Nie wiem.
Na ile punktów oceniasz wynik?
Nie wiem, może około 90, 80.
No takie całkiem łatwe było, mi się wydaje. No to moje takie osobiste odczucia.
Bardzo dobrze, no my na matwizie jesteśmy, więc tutaj wszyscy celujemy setkę z matmy. Ale no, na pewno będzie setka, moim zdaniem.
Będzie setka, na pewno.
Bardzo dobrze. Jak na to, że byłem na humanie, to świetnie poszło, tak.
A co było najtrudniejsze?
Nic nie było trudne.
Wszystko było proste.
Wszystko było proste, dokładnie.
Jakie zadania były najtrudniejsze?
W sumie żadne mi nie sprawiło jakoś bardzo problemu. Było ostatnie zadanie za 5 punktów i było zaskakująco łatwe, więc tak.
A długo się przygotowywałaś? Długo powtarzałaś?
No przez pół roku jakoś robiłam arkusze codziennie z matematyki, więc może dlatego.
No, czyli praca się opłaciła.
Tak, muszę przyznać.
Czekamy na rozszerzoną matematykę.
Z niecierpliwością, rozumiem.
Tak, dokładnie.
A obstawiacie jakieś tematy, jakieś zagadnienia konkretne na rozszerzonej?
Wszystko będzie.
Optymalizacja.
Tak. <laughs> Wszystko będzie i wszystko rozwiążemy.
A, bardzo dobrze. No, bardzo łatwa była maturka, więc no, nie ma chyba o czym gadać.
Bez problemu poszło.
Znaczy, łatwym nie nazwać, jak co roku maturę nie można nazywać łatwą, no ale na pewno nie były aż takie trudne.
A jak polski? Bo rozumiem, że z matwizu jesteście.
Tak.
To jak polski poszedł?
Też wydaje mi się, że trafił się nam temat. Było dosyć łatwe te wszystkie zadanka i wypracowanie, więc no, też powinno być już dobrze. Spodziewałem się, że będzie ciężej na pewno.
Chyba zdane, ale trudniejsze niż matematyka na pewno.
No to na pewno, tak.
A z polskiego to też prosto, no pierwszy temat wybrałem ja na przykład, bo pana Tadeusza przeczytałem dwa razy, niestety. <laughs> I po prostu, no miałem dużo argumentów do tego.
Myślę, że dobrze.
A który temat wybrałaś?
Drugi. Ten o tym, jaki wpływ mają relacje na źródło szczęścia.
Jak poszła matura z angielskiego?
Poszła bardzo dobrze, była przyjemna, łatwa, nie było nic specjalnie trudnego.
Czyli rozumiem, że stówka będzie.
No 100, może 96 jakieś punkty może będą ujemne za gramatykę w e-mailu.
A co ciekawego było na tej maturze takiego, co zapamiętałeś?
Tekst o jakimś milionerze, który kupił sobie most.
A długo przed czasem skończyłeś?
W godzinę napisałem, więc godzinę wcześniej.
A rozszerzona będzie grana?
Tak, będę pisał angielski rozszerzony, ale z nim może być troszeczkę ciężej.
Angielski no raczej nie jest najtrudniejszą maturą. Miałem pewne problemy z ilością słów, jak to komisja egzaminacyjna słucha, to proszę, żebyście przemyśleli zwiększenie słów, bo nikt się nie mieścił w tym limicie.
I proszę nie skreślać mojej pracy, bo trochę za dużo napisałem.
W porządku, jakieś szczególnie trudne nie było. O dziwo był blog zamiast maila jak dotychczas, ale dałam sobie radę. Akurat nie zszokowali nas z poziomem w tym roku, więc jest dobrze.
A jakie matury jeszcze będziesz zdawał?
Rozszerzoną fizykę, matematykę i angielski.
I gdzie na studia potem?
Na Politechnikę albo na jakieś prywatne studia, jak się nie uda, ale myślę, że pójdzie bez problemu.
Architektura.
Czyli jakie matury będziesz jeszcze zdawała?
Jeszcze fizyka, matematyka, no i angielski rozszerzony.
Na jaki kierunek się wybierasz?
No, zależy od wyników, ciężko powiedzieć.
A jakieś typy czy uczelnie?
No medyczne, stomatologia, medycyna. W tą stronę.
Ja planuję na biznes międzynarodowy.
Ja na zarządzanie albo zarządzanie w biznesie.
Na studia z dziennikarstwa motoryzacyjnego albo budowa i tuning samochodowy na UTH w Warszawie.
Na ekonomię chciałabym.
Jeśli w ogóle, to nauka SW na archeologię.
Proszę bardzo. A panowie?
U mnie będzie Politechnika Warszawska na informatykę mini.
UW, kierunek dość matematyczny, coś w ten deseń.
Również Politechnika Informatyka.
Ja celuję w elektromobilność na Politechnice, to jest nowy kierunek. No, mam nadzieję, że się dostanę, ale to zobaczymy po rozszerzeniach dopiero.
Ja lotnictwo i kosmonautyka, ale jeszcze zobaczymy.
To na jaki kierunek się wybierasz?
Prawdopodobnie prawo w biznesie.
Życzymy powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dzięki wielkie. Wyniki egzaminów maturzyści poznają na początku lipca. Wtedy też kończą się rekrutacje na największych polskich uczelniach. Trzymamy kciuki, żeby wszyscy dostali się na swoje wymarzone kierunki.